Cześć, jestem Ania.
A ja jestem Łukasz.
Naszym dzisiejszym tematem jest liczba mnoga rzeczownika i przymiotnika rodzaju, uwaga, nie, nie męskoosobowego. Co to znaczy? To znaczy, że będziemy mówili o wszystkim w liczbie mnogiej, ale nie o mężczyznach. Jak tworzyć liczbę mnogą męskoosobową, pokazuję w innym filmiku. I teraz uwaga, jeszcze przypomnę, jak wygląda świat w gramatyce polskiej w liczbie mnogiej. Ten świat, cały, cały świat, dzieli się na dwie części. W jednej części musi być minimum jeden mężczyzna. Może być jeden mężczyzna, milion kobiet, dzieci, kotów, psów i jeden mężczyzna, który zmieni wszystkie formy gramatyczne i wtedy ta grupa, w której jest minimum jeden mężczyzna plus ktoś albo coś jeszcze, nazywa się oni. I o tym dzisiaj nie mówimy, bo na ten temat jest cały odrębny film. Natomiast dzisiaj mówimy o liczbie mnogiej tych wszystkich rzeczowników, które nie są nazwami mężczyzn. A więc o kobietach, uwaga, o dzieciach, bo kiedy powiem dzieci, a nie synowie, to dzieci należą do, do kategorii niemęskoosobowej, nie męsko-personalnej, czyli nie maskulinum personalne, nie maskulinum. I teraz będziemy mieli tutaj też zwierzęta, ryby, koty, ptaki, psy. Będziemy mieli butelki, czyli wszystko to, co było femininum rodzaju żeńskiego, ale też to, co było rodzaju nijakiego, na przykład piwo, czy okno, czy zdjęcie, czy pytanie. I rodzaj też męski, ale niepersonalny, jak na przykład stół, czy kot, o czym już wspomniałam. A więc uwaga, ten film, te informacje będą o tym, jak tworzyć liczbę mnogą mianownika i uwaga, biernika. Mamy dwie kategorie razem, mianownik i biernik, przymiotników i rzeczowników liczby mnogiej dla rodzaju niemęskoosobowego. Zaczynajmy.
Po pierwsze, pytanie dla mianownika będzie kto co. Oczywiście na przykład kto to jest i powiem to są kobiety, to są studentki. Ale też dla biernika, pamiętamy, pytanie jest kogo co. A więc na przykład kogo kochasz i powiem kocham te kobiety, kocham te dziewczyny, kocham te psy, kocham te koty. A więc albo kto co, kiedy mówimy o mianowniku, albo kogo co, kiedy mówimy o bierniku dla rodzaju niemęskoosobowego, nie dla mężczyzn, nie dla mężczyzn. To bardzo ważne. Pytanie o przymiotnik będzie jakie? Na przykład jakie są te studentki? Te studentki są inteligentne. Jakie psy kochasz? Kocham te czarne małe psy. I teraz zobaczcie. Pierwsza fantastyczna informacja jest taka, że przymiotnik dla tych przypadków będzie miał zawsze końcówkę e. A więc nieważne, czy będą to rzeczowniki rodzaju żeńskiego, czy nijakiego, czy niemęskoosobowe w znaczeniu męskie, nieosobowe, męskie, nieżywotne, zawsze będzie tam e, a więc ładne, czarne, nowe, polskie, miłe, kolorowe, sympatyczne, inteligentne, dobre, złe. Zawsze tylko dodajemy na końcu e albo zmieniamy z ładny y na e, ładne i tak dalej, i tak dalej. Teraz, jeśli chodzi o końcówki dla rzeczownika, sytuacja jest nieskomplikowana. Bywają trudniejsze tematy. Po pierwsze, dla większości spółgłosek, a więc głównie dla spółgłosek twardych, tych spółgłosek, które mamy w alfabecie łacińskim, dla prawie wszystkich, bo też mamy tu e, dodajemy y, a więc to jest jeden kot, to są dwa koty, to jest jeden pies i e likwidujemy, to są dwa psy. To jest jedna kobieta, to są dwie, trzy, cztery kobiety. To jest jedna siostra, to są dwie, trzy, cztery siostry. Jeden stół, dwa, trzy, cztery stoły. I tak dalej, i tak dalej. A więc pierwsza końcówka to Y. Kolejna końcówka, a wy już wiecie, że litery spółgłoski K i G lubią literę I, lubią samogłoskę I. W tym przypadku wszystkie rzeczowniki niemęskoosobowe, czyli te, które nie są nazwami mężczyzn i kończą się w liczbie pojedynczej na literę K plus na przykład samogłoska jak studentka, a nas nie interesuje, interesuje nas to K, albo na literę G, jak na przykład noga, I znowu nie interesuje nas A na końcu, tylko G, otrzymują literę I. A więc mamy studentka, ale dwie, trzy, cztery studentki. Koleżanka, ale dwie, trzy, cztery koleżanki. Noga, ale mam dwie nogi. Matka, dwie, trzy, cztery matki. Droga, to są polskie drogi. A więc wszystkie rzeczowniki oznaczające nie mężczyzn w liczbie pojedynczej otrzymują po literze K, po literze G samogłoskę I. I w ten sposób tworzymy liczbę mnogą. Następna kategoria to, jak wy już doskonale wiecie, kiedy mamy, to się nazywa w gramatyce spółgłoski funkcjonalnie miękkie, historycznie miękkie, to będą te dwuznaki plus na przykład Z z kropką oraz spółgłoski miękkie, czyli z kreseczkami, z akcentami. Do tego dochodzi nam C, L i J w tym przypadku. Po tych wszystkich spółgłoskach dodajemy E. Ale uwaga, jeżeli w liczbie pojedynczej mamy rzeczownik, który kończy się na literę z akcentem, to znowu nie mogę zrobić tak, na przykład łosoś. Wiecie, co to jest łosoś? To jest taka ryba, którą często jemy. Teraz zobaczcie, po tym si nie mogę po prostu dostawić e. Ta kreska, ta kreska transformuje do litery i. A więc łosoś, łososie. Liść, wiecie, co to jest liść? Tutaj mamy dużo liści, bo tutaj liście, liście opadają teraz z drzew. Dalej niedźwiedź. Wiecie, kto to jest niedźwiedź? Na przykład grizzly, to jest typ niedźwiedzia. I mamy w liczbie mnogiej, znowu ta kreska zamieniła się w i i dodajemy e. Niedźwiedzie, na przykład czarne niedźwiedzie, brunatne niedźwiedzie. Teraz znowu koń, w singular miał kreseczkę, kreska zamienia się w i, a więc ścieram, likwiduję ten akcent, bo dodałam i i końcówka e. Koń, konie, na przykład szybkie konie. Następnie mamy te nasze e, dwuznaki, dwuznaki, a więc czy płaszcz, jeden płaszcz, ale to są dwa płaszcze, płaszcze. Następnie na przykład nazwa ryby makrela, litera L i po niej także mamy po prostu E. A więc na przykład w Polsce są popularne wędzone makrele.
No i mamy literkę C, noc, ale zimą są długie noce. Noce. A więc po tych wszystkich spółgłoskach na końcu rzeczownika w liczbie pojedynczej, może po nim też być samogłoska A, zamieniamy to A na E albo po prostu dopisujemy E. Przechodzimy teraz do ostatniej kategorii, a więc do sytuacji, kiedy końcówka to jedna litera A. I teraz zobaczcie, ktoś może sobie pomyśleć, hmm, jabłka. Dlaczego jabłka, K, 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 K literka, ale studentki, koleżanki? A to dlatego, że zobaczcie, studentka to ona, to rodzaj żeński. I rodzaj żeński z liczby pojedynczej dostaje literę I po K. Natomiast jeżeli mamy rzeczownik rodzaju nijakiego, neutrum, jak jabłko, to wtedy dopisujemy A. Jabłko, jabłka, winogrono, winogrona, okno, okna. I teraz zobaczcie, wiemy, że muzeum w liczbie pojedynczej, tu dopiszę um, jest rodzaju nijakiego. Tutaj likwiduję totalnie um i dopisuję w zamian a. Muzea, licea, technika. To są dobre, dobre e, zawsze e dla przymiotnika, licea, ogólnokształcące, techniczne, zawodowe i tak dalej, i tak dalej. Dalej mamy zdjęcie, rodzaj nijaki, zdjęcia, liczba mnoga, pytanie, pytania. Mamy tutaj też taką kategorię, gdzie wzbogacimy temat, dodamy coś ekstra. A więc na przykład zobaczcie, mamy imię w liczbie pojedynczej, czyli końcówkę e, a tutaj dodajemy O N plus dopiero na końcu literę A. A więc imię, ale imiona, plemię, ale plemiona. Jest też druga kategoria troszeczkę nieregularnych rzeczowników, które łączą się z nazwami młodych zwierząt. Nawet wyraz zwierzę w liczbie pojedynczej dostaje w liczbie mnogiej ekstra e i t, zwierzęt, i dopiero wtedy dodaje a. Tak samo będzie z dziećmi zwierząt, na przykład szczenięta. Wiecie, co to są albo kto, bo ja kocham psy. Szczenięta. Szczenięta to dzieci psów i suczek. Albo kocięta.
Albo prosięta, czyli dziecko świnki. I tak dalej, i tak dalej. A więc mamy kategorię, gdzie dostajemy O N imiona, ramiona, plemiona, to są ramiona, ramiona, i gdzie dodamy E i T. Zwierzęta, kocięta, szczenięta, prosięta, źrebięta, jagnięta. To jest duża grupa. Niestety mamy kilka wyjątków. Tutaj wypisałam te najbardziej popularne, na przykład tydzień, no to teoretycznie powinno być wszystko w porządku i częściowo jest, bo tylko usuwamy fragment i mamy tygodnie, ale dzień mamy dni. Kiedyś w języku polskim funkcjonowała ta forma dnie i czasami możemy ją słyszeć. Nawet, nawet powieść Marii Dąbrowskiej ma tytuł Noce i dnie, ale teraz coraz częściej powiemy dni. To są dni tygodnia, na przykład, żeby do, podać już mianownik. Kolejne nieregularne sytuacje to miłość. Teoretycznie powinnam dodać e, ale są miłości. Mysz, wiecie co to jest mysz? Kot i mysz to jest często para, trochę agresywna może, to myszy. Seans powinien dostać Y. W tej pierwszej kategorii powinien się znaleźć, ale czasami wyrazy z języków obcych otrzymują literę E. Tak samo jest w przypadku seanse i w przypadku szanse. Nie seansy i szansy, tylko e, seanse i szanse. Też to jest ręka, ale nie mamy formy ręki, mamy formę ręce, dwie ręce. No i dziecko, znowu nie dodamy tutaj ani a po prostu, ani po k i, tylko dziecko ma formę dzieci. Tak samo oko jedno i oczy, ucho, uszy. A więc jest troszeczkę tych nieregularności. Pamiętajcie także o bardzo ciekawym zjawisku, a mianowicie o takiej kategorii gramatycznej w liczbie mnogiej, która nazywa się pluralia tantum. Pluralia tantum to jest taka grupa rzeczowników, która zawsze, absolutnie zawsze występuje tylko w liczbie mnogiej. Nie ma liczby pojedynczej. To będą na przykład nazwy geograficzne. Himalaje, Ateny, Węgry, Niemcy, Helsinki, Chiny, Indie. Te kraje, te nazwy gór, te nazwy miast zawsze łączą się z liczbą mnogą. Na przykład Węgry są piękne, piękne. Przymiotnik otrzymuje literę E. Druga kategoria to uroczystości albo określenia czasu. Na przykład urodziny, Albo imieniny, albo chrześcijańska uroczystość chrzciny. Jeśli chodzi o czas, to ferie i wakacje. One zawsze są. Nie powiem, moje urodziny jest, moje urodziny są w październiku. Następnie te rzeczowniki, które określają elementy, które mają pewną symetrię. Na przykład spodnie. Wiem, że to jest jedna rzecz, ale ma dwa symetryczne elementy, a więc spodnie są. Nie spodnie jest. Musi być tam liczba mnoga. Inne przykłady to skrzypce, tak? Bo skrzypce mają dwa elementy symetryczne. Skrzypce zawsze będą rodzaju, e, zawsze będą w liczbie mnogiej i tylko w liczbie mnogiej. Następnie drzwi. My teraz wiemy, że drzwi to jest jeden element, ale bardzo często historycznie drzwi składały się z dwóch elementów. E, też w jakichś dużych budynkach wciąż możemy widzieć, że drzwi mają po dwa elementy. Inne rzeczy to nożyczki, tak? Na przykład zawsze nożyczki będą e, ostre albo tępe, wszystko jedno, ale zawsze będą e, w liczbie mnogiej. Kolejna kwestia to rajstopy, majtki i jest tych okulary, okulary, jest tych rzeczowników o wiele więcej. Pamiętajcie, one będą zawsze łączyły się z czasownikiem w liczbie mnogiej, a przymiotniki określające je będą miały na końcu literę E. Zobaczcie, to było naprawdę łatwe. Do zobaczenia za moment. Cześć Łukaszu.
Cześć, Aniu.
Wy o tym nie wiecie, ale powiem Wam sekret. Nagrywamy dzisiejszy odcinek w czasie między Bożym Narodzeniem a Sylwestrem, więc u nas jest bardzo świątecznie. Jeżeli oglądacie nas w połowie lipca, to życzymy Wam udanych wakacji. Ale tu, teraz, dzisiaj jest jeden z ostatnich dni w roku, więc zapytam Łukasza najpierw, jakie dostałeś, Łukaszu, prezenty pod choinkę?
Oj, dużo tego, dużo tych rzeczy dostałem, więc wymienię. To były tak, to są perfumy, ładny zapach, skarpetki, trochę tradycji, książki, inne niż ty czytasz.
Super. Aha. Aha. Mhm. Aha. A jak co to znaczy?
No, to, tak, inne, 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 tak.
<laughs> Inne. Dobrze. Mhm.
Perfumy już wymieniałem, skarpetki, słodycze, tak, tak, tak.
Ach, słodycze jeszcze chyba, tak? Mówiłeś. Aha, czekolady jakieś?
Czekolady, cukierki.
Mhm.
Mhm.
Dobrze, super. I my z Łukaszem organizujemy w tym roku, częściowo my, bo też nasz przyjaciel, imprezę sylwestrową. I czy zrobiłeś już jakieś zakupy?
Tak, tak.
A co kupiłeś?
Kupiłem, no właśnie, już kupiłem pewne rzeczy.
A co kupiłeś?
Kupiłem alkohol, czyli
A to poczekaj, poczekaj, może nasza maszyna nam pomoże. O nie, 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 poczekaj.
Okej, jakie alkohole?
O. Kupiłem szampany.
Okej.
Mm.
Mhm.
Kupiłem piwa.
Mhm.
I wydaje mi się, że to, to ja więcej nie piję takich alkoholi, ale jeszcze kupiłem wódki. Też, tak, wódki.
Wódki. Okej, a twoje koleżanki piją chyba wina chętnie.
Wina, tak. To muszę o tym jeszcze, mogę jeszcze pójść do sklepu i dokupić, czyli wina, okej.
No dobrze. A, a poza alkoholami coś kupiłeś jeszcze?
Mhm. Tak, soki, naturalne soki.
Tak. Mhm, świetnie. A jakieś owoce, warzywa?
Mm, tak. I też, też, też.
Aha, a co kupiłeś?
Mandarynki, ym, banany, mhm.
Mhm. Tak.
Grejpfruty, grejpfruty mhm.
Jabłka. Mhm.
I jabłka. Mhm.
Aha, a jakieś mięsa albo ryby?
Yy, nie, nie, nie kupuję takich rzeczy, nie, nie, staram się takich rzeczy nie jeść.
Nie, nie kupujesz takich rzeczy. Dobrze, super. A kogo zaprosiłeś na Sylwestra? Chodzi mi o koleżanki, bo jeśli chodzi o kolegów, to musicie obejrzeć nasz inny odcinek, żeby wiedzieć, jak tworzyć te formy. Więc jakie koleżanki zaprosiłeś, z jakich krajów albo jakie zawody wykonują?
Tak, zaprosiłem koleżanki. Część z nich są to koleżanki, które śpiewają, czyli to są piosenkarki, aktorki, pielęgniarki.
Mhm. Mhm. O, super zestaw.
Tak, tak.
Aha, a okej.
Nauczycielki. Będą też i nauczycielki.
A jeśli chodzi o narodowości, to jakie koleżanki zaprosiłeś?
Mhm. Aha. Piosenkarki są z Chin.
Aha, czyli Chinki, aha.
Mhm. Chinki. Tak, to były Chinki. Są Chinki.
Aha. Polki, oczywiście Polki, tak, aha.
Polki też będą, tak. Też, też będą Polki, Słowaczki i Chorwatki.
Aha. Aha. Aha, czyli zapowiada się bardzo udana zabawa sylwestrowa.
Mhm. Tak, międzynarodowa też, tak.
Świetnie. I Wam też, chociaż ja wiem, że te życzenia mogą być nieaktualne, jeśli oglądacie nas trochę później, ale życzymy wspaniałego nowego roku.
Mhm. Hmm.
Jeśli jest środek tego roku, to niech dalsza jego część, część też będzie wspaniała. Oglądajcie nas, subskrybujcie i czekajcie na kolejne odcinki. Pozdrawiamy Was noworocznie. Pa!
Cześć!